何待ってるの？何待ってるの？あなたのものにできるのに。 Like a cat stuck in a moving car. A scary conversation, shut my eyes, can't find the break. What if they say that you're a climber? Naturally, I'm worried if I do it alone. Who really cares? 'Cause it's your life, you never know, it could be great. Take a chance.
Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, najbliższe wydarzenia w Gorlicach i Zyndranowej. Zaczynamy od Gorlic. Od wczoraj poniedziałku do najbliższej soboty w dniach od dwudziestego drugiego lipca do dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Gorlicach tydzień pozytywnych inicjatyw. Od poniedziałku do piątku w Gorlicach odbywają się zajęcia dla najmłodszych, atrakcje dla najmłodszych, a także wydarzenia towarzyszące. Wczoraj piana party, gry i zabawy na świeżym powietrzu. Dzisiaj Ninja Warriors T P I, tour przeszkód dla najmłodszych i młodzieży. Jutro gra terenowa Pano dla dzieci i młodzieży. dwudziestego piątego lipca gra miejska Gorlicjada dla młodzieży, dorosłych i całych rodzin. dwudziestego szóstego lipca wielki piknik rodziny, Fun Day, mnóstwo atrakcji dla najmłodszych i młodzieży całej rodziny. dwudziestego siódmego lipca turniej w piłkę nożną, grupy wiekowe od dwunastu do piętnastu lat i od szesnastu do dwudziestu lat. Oraz na zakończenie wieczór uwielbienia, szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Gorlic od wczoraj dwudziestego drugiego lipca do soboty dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego do Gorlic na Tydzień Pozytywnych Inicjatyw w Gorlicach, jedenastą edycję. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania <clears throat> Jasielska i okolice. Przechodzimy do Zyndranowej. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Zyndranowej, już w sobotę i w niedzielę w dniach od dwudziestego siódmego do dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Zyndranowej wielka impreza od Rusal do Jana. Przez dwa dni organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Zyndranowej i okolicy wiele atrakcji. Również będą atrakcje dla prawosławnych, dla Ukrainy. Między innymi zwiedzanie Muzeum Kultury Łemkowskiej w Zyndranowej, promocję książki, wykłady, prelekcje, złożenie kwiatów, koncerty muzyczne zespołów Tereściacy, Chudacy, Chudobna, Skupna, Medial, biesiadowanie przy ognisku, nabożeństwo w cerkwi Świętego Mikołaja w Zyndranowej, otwarcie święta, przywitanie gości, wystąpienia, koncerty zespołów, Łęczanie, kapelę Duklanie, zespołu Baka, Karpatię, Osławianie i wiele innych. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Zyndranowej w sobotę i w niedzielę od dwudziestego siódmego do dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do Zyndra. Przechodzimy teraz do wydarzeń w Bieczu. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Biecza, już w piątek dwudziestego szóstego lipca do niedzieli dwudziestego ósmego lipca w Bieczu Kromer Festiwal dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przez trzy dni organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Biecza wiele atrakcji, między innymi wystawę Szklane Żywioły Beaty Szajny w Bibliotece Publicznej Biecz, wystawę Żydzi Biecza, Historia Zagłada w Bibliotece Biecza, Spacer Pamięci Żydów Biecza, wernisaż wystawy Mirabilis Mundi Zygmunta Stenwaka, Muzeum Ziemi Bieckiej, kiermasz regionalny na placu B P A Marcina Kromera, spacer z kątem wieczorową porą Muzeum Ziemi Bieckiej, wystawy Szklane Żywioły, wystawę Żydzi Biecza, spacer Pamięci Żydów, a także koncerty muzyki poważnej. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Biecza od piątku do niedzieli w dniach od dwudziestego szóstego lipca do dwudziestego ósmego lipca do Biecza. Szczegóły na plakacie. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Biecza. Już w niedzielę dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Binarowej pierwszy zjazd motocyklowy Binarowa dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli posiadacie Państwo z Binarowej z Biecza Harley'e, W S-ki, W F M-ki, S H L-ki, D K W, albo Simpsony, Simpsony, Komarki, nie Komarki, W F M-ki i wiele innych motocykli, to w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy do Binarowej już w niedzielę dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie czternastej do kościoła Świętego Michała Archanioła w Binarowej w programie Msza Święta z błogosławieństwem motocyklistów, poświęceniem pojazdów przy okazji święta patronalnego kierowców Świętego Krzysztofa, a także uroczysty przejazd ulicami Binarowej. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich fanów motocykli I motocyklistów już w niedzielę dwudziestego ósmego lipca o godzinie czternastej do Binarowej. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Szczegóły na plakacie. Stronę na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Śledźcie również Państwo grupę informacyjną Dukla i okolice Informacja dwadzieścia cztery, strony ośrodków kultury, a także informacje na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice, jak wspominałem, które udostępniam. Ja się z Wami żegnam. Dużo zdrowia. Pozdrawiam.
And they're all waiting for your hot track. What you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting for? What you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting for? I can't wait to go back and